Dzień dobry, witam Państwa serdecznie z Łodzi w trakcie Wielkiej Integracji. Moim Państwa gościem dzisiaj jest Maciej Siejka, przedsiębiorca, właściciel marki Massi, ale też i twórca bloga Szef i Ojciec, i o tym za chwilę, i o samej firmie Massi za chwilę.
Dzień dobry. Dobra.
Może tak tytułem wstępu. Panel w trakcie Wielkiej Integracji, panel wystąpienia, zresztą o bardzo chwytliwej nazwie Pomysł na biznes. To jest w ogóle takie pojęcie bardzo pojemne, pomysł na biznes.
Tak.
Ja sobie zdaję sprawę z tego, że każdy ma inną historię, każdy ma inny pomysł na biznes i ten pomysł przychodzi w innym miejscu. I czasami ludzie przychodzą i się pytają, może w Twoim przypadku też tak było, słuchaj, świetny miałeś pomysł na biznes, to czy ja mogę go dzisiaj zacząć, czy już no nie jesteśmy o 10 lat za późno, to może za chwilę.
I w innym momencie. Za późno.
Jak Ty wpadłeś na swój pomysł na biznes? Kiedy doszło do takiego momentu, że nie wiem, obudziłeś się rano, życie cię zmusiło, albo ktoś przyszedł i powiedział, słuchaj, nie mamy co robić, to może zróbmy coś, bo mamy taniego dostawcę z Chin.
Mhm. Zróbmy to. Dobra. U mnie tak, jeszcze raz, dzień dobry. W moim przypadku historia była zupełnie inna. Otóż pewnego dnia, po 2010 rok, nagle się obudziłem w nocy, otrzymałem telefon. Historia się nie zaczyna dobrze, o czym, co się okazało, zmarł mój tata nagle, zostawiając jednoosobową działalność. Ja miałem wtedy 23 lata, studia na karku i w zasadzie żyłem z perspektywą, dobra, to gdzie jutro pójdę na imprezę. Natomiast z dnia na dzień musiałem dorosnąć, przejąć obowiązki jednoosobowej działalności. To nie była firma, to była jednoosobowa działalność, ale dalej to była firma, która miała swoje zobowiązania. No i los chciał tak, że ta firma miała 500 000 długu, więc moja historia nie jest na początku, tak, to było pod górkę.
To miałeś od razu pod górkę, jak typowy polski przedsiębiorca.
Tak, i zastanawiałem się, czemu tak miało być, ale widocznie tak miało być. Wziąłem to na klatę, mówiąc tak delikatnie, i razem z bratem, który miał wtedy 19 lat, wyciągnęliśmy w kilka lat tą firmę na zero, dokładnie w 2 lata, plus stworzyliśmy markę własną. Dlaczego? Dlatego, że w tym, co robił mój ojciec, nie było marży. Czyli jakby nie opłacało się tego robić. Więc pomysł padł na markę własną, na markę Massi. Zaczęliśmy właśnie myśleć, jak tutaj opakowywać produkty brandem, dostarczać większą wartość, robić coś z korzyścią dla rynku w tamtym okresie. No i powoli zaczynało to w cudzysłowie żreć. No do tego momentu, gdzie stworzyliśmy firmę z handlowcami, z działem obsługi, oczywiście od zera, bo firma była w piwnicy, jakby to do dzisiaj mogę to pokazać. No i tak, no i trzeba było <laughs> dzień krok po kroku robić to, żeby jakoś się w tym odnaleźć. W międzyczasie jeszcze miałem i mam fantastyczną żonę i narzeczoną, która mi w tym pomagała. W międzyczasie trójka dzieci właśnie.
Dużo decyzji takich, czy robić, czy rozwijać. Trzy łabędzie, o tym mówiłem, które od 2019 roku mnie spotkały. Więc życie przedsiębiorcy nie jest, drodzy, łatwe, natomiast jest bardzo ciekawe i w momencie, kiedy każdy z nas poczuje, czy chce to robić i będzie to robił, to może bardzo dużo się nauczyć i poznać fajnych ludzi i dużo ciekawych okazji wygenerować, między innymi wielka integracja.
Powiedz mi, kiedy zrodzi się pomysł na biznes, to akurat miałeś taką sytuację, że zastałeś, jak dobrze zrozumiałem, stan faktyczny, z którym trzeba sobie było jakoś sobie poradzić, gdzieś zacząć poukładać plan działania na najbliższe lata.
No, tak. Było coś zrobić.
No, część osób mogłoby się poddać, część osób by stwierdziła, dobra, nie wiem, zrobimy zastawy, no, jakby każda sytuacja jest indywidualna, ale myśląc o pomysłach na biznes, na siebie, na życie kolejne, czy jak rozmawiasz też z przedsiębiorcami, ja wiem, że rozmawiasz, pojawiasz się w takich miejscach, czy widzisz na przykład taką sytuację, w której młodzi ludzie, starsi ludzie przychodzą i pytają, od czego zacząć?
Tak.
No, mam 25 pomysłów i w zasadzie nie wiem, który jest dobry, tak? Czy próbować każdego, czy może zrobić sobie jakiś research.
Jasne.
No bo niektórzy obserwują z boku i mówią, kurczę, no mam tych pomysłów trochę, może mógłbym je wcielić w życie. Czy to jest tak z twojej perspektywy, że nie ma złych pomysłów, są tylko nieudane realizacje i każdego pomysłu trzeba spróbować, czyli doświadczyć tego, nie wiem, smaku może czasami, nie wiem, porażki, żeby coś spróbować, ale żeby jednak podnieść tą rękawicę i spróbować.
Czy nie ma złych pomysłów? Pewnie są, natomiast myślę, że to środowisko determinuje, w którym się obracamy, czy te pomysły są ciekawe i wartościowe. Bo w momencie, kiedy jesteś w środowisku ludzi, którzy są trochę przedsiębiorczy, czy to są młodzi ludzie, bo też tacy są, czy jesteś w środowisku sportowym, tam są ludzie bardzo zdeterminowani, którzy sportem bardzo potrafią dowozić tematy, więc wszędzie znajdzie się pomysł. Moim zdaniem, jeżeli mogę się podzielić, to na pewno trzeba mieć otwartą głowę, na pewno trzeba szukać takich okazji, ale co to znaczy? Nawet pójść na jakieś szkolenie, porozmawiać z kimś, nie trzeba inwestować od razu dziesiątek tysięcy złotych, a broń Boże nie pożyczać na pierwszy biznes brać kredytu, bo to jest dramat. Trzeba w dzisiejszym świecie odnaleźć możliwość i zresztą tutaj dużo ciekawych osób jest im o tym mówi, żeby z tych zasobów, które ja dzisiaj mam, czasami mam, tak jak ja miałem dług minus 500, no ale miałem kontakty ojca, więc pojechałem wszędzie, popytałem, słuchajcie, jest taka sytuacja, ja te finanse pospłacam, tylko nie blokujcie mi kredytów, na przykład tych obrotowych, które były. Więc jakby oni dali mi piątkę, powiedzieli, dobra, dajemy ci tam pół roku na to, więc ja to wykorzystałem, więc jakby obudziłem się z zasobami, więc warto chyba sobie zadać pytanie, wziąć słuchawki na uszy, usiąść w jakimś miejscu, jakie ja zasoby mam, czy ja kogoś znam, Czy ja mam jakieś pieniądze, czy ja mam jakąś wiedzę, czyli takie proste rzeczy i wtedy iść w kierunku, w którym te zasoby można wykorzystać. Jakaś grupa ludzi, jakieś szkolenie, jakiś mentor, zapytać. Taka osoba jak ja, wbrew pozorom takich osób jak ja to jest tysiące w Polsce, tylko myślę, że nie jesteśmy jako społeczeństwo nauczyli odwagi do tego, żeby brać to, co chcemy, czyli pójść i zapytać. Przepraszam, czy mógłbym się ciebie o coś zapytać, prawda? No i takimi małymi krokami systematycznie tą wizję klarować, bo wiadomo, że ja też mam kilka firm, można zaczynać od czegoś, a później systematycznie się przekierowywać. To, czego bardzo mocno rekomenduję, z czym ja ostatnio wystartowałem, to co powiedziałeś, czyli ten blog szefa i ojca. To raz, że to jest taka moja wewnętrzna misja, bo uważam, że przedsiębiorcy trochę idą, wiesz, na hajs, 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 szóste Porsche, 10. kawalerka, a tam po drodze, ja powiem tak kolokwialnie, jedna kochanka, druga, zero szczęścia i potrzeba cały czas dopaminy. Więc jakby chcę też tak jakby tą wiedzę, którą pozyskałem, w pewien sposób opakowywać i przekazywać, że ten pieniądz jest mega ważny, ale w momencie, kiedy go zabraknie, też trzeba umieć sobie poradzić. Być może to jest ta wiedza, gdzie ja zacząłem coś na debecie i musiałem z tego wyjść. Dlatego finalnie każdy przedsiębiorca właśnie tak jak powinien odnaleźć sobie coś takiego i też wybudować też czy markę osobistą. Wiesz, kiedyś mówiło się, tata mi mówił, że słowo ważniejsze od pieniądza. Dzisiaj czasami jest tak, ktoś ci coś powie, a no w sumie nie miałem racji. To są wartości, które gubią, ja wiem, że to może bardzo tak szeroko brzmi, gubią ten świat, ale ja mam prostą zasadę, jeżeli coś komuś powiedziałeś, to po prostu to zrób. Tak uczę moich synów, tak uczę też w biznesie, że nawet jak mi nie wychodziło albo straciłem, bo też straciłem sporo pieniędzy, to powiedziałem, słuchaj, ja to zrobię, odrobię i ci dostarczę. Także tych dróg jest wiele. Myślę, żeby tak zamykając klamrą, warto małymi kroczkami, ale intensywnie patrzeć na to, co mogę zrobić z zasobami, które mamy.
Łatwo jest, tak jak wcześniej powiedziałeś o zasobach, czyli nawet zamknąć się z tymi słuchawkami i odpowiedzieć sobie na pytanie, czy mam jakieś pieniądze, czy kogoś znam, co mogę z tym zrobić dalej. Jeżeli odpowiedzi są twierdzące na tak, no to jest łatwiej.
Tak.
A co w sytuacji, kiedy te odpowiedzi są na nie? Czyli mam pomysł, ale mam pieniądze? No nie, nie mam pieniędzy, tak? Czy kogoś znam? No nie za bardzo kogoś znam, bo myślę, że to jest problem wielu kreatywnych ludzi, którzy mogliby może coś ciekawego zrobić. Wspomniałeś o takim bardzo ciekawym wątku, czyli że my jako społeczeństwo mamy może wrodzone, ale obawiamy się pójść, zapytać.
Mhm.
Ja nie wiem, czy to jest kwestia tego, że my może boimy się wziąć tego, co może nie, że to nam się należy, ale iść po swoje, zawalczyć o to, ale może to też wynika z pewnego rodzaju murów albo złych doświadczeń powodowanych przez na przykład ilość odmów albo ilość takiego traktowania nas jako ludzi z góry, tak?
Mhm.
To znaczy, no ja mam pieniądze już, ja już się dorobiłem, ja nie będę z tobą rozmawiać, bo ty nic dla mnie nie znaczysz, nie?
Bo to nic dla mnie nie znaczy.
Twój pomysł może być warty miliony, ale na dzisiaj nie jesteś dla mnie partnerem do rozmowy. I ja myślę, że takich historii było bardzo dużo i one są powtarzane czy przekazywane i może to też wynika z pewnego strachu i obawy przed właśnie takim odrzuceniem.
Mhm.
No, nie pójdę, nie podejdę, no, jest człowiek, odniósł sukces, ale do niego nie podejdę.
Tak, tak.
Dlaczego? Bo po pierwsze, kim ja jestem, a nawet jeżeli mam odwagę, to być może właśnie dostanę tego przysłowiowego liścia na zasadzie stary, no o czym w ogóle będziemy rozmawiać, nie?
Mhm. Że ktoś mnie odrzuci. Ja, wiesz co, ja to odkryłem w jakichś takich swoich procesach. Jesteś z Warszawy. Ja też. Urodziłem się na Pradze w takim dziwnym otoczeniu ludzi, którzy w latach 80., gdzie trzeba było się niestety o swoje walczyć. I zawsze byłem tak gnębiony, bo jestem niskiego wzrostu. I zawsze ktoś mnie tam w cudzysłowie mentalnie dojeżdżał. I wiesz co, i wydaje mi się, że 95% kwestii to są kwestie związane z dzieciństwem. Ja wiem, że to może dziwnie zabrzmi, ale nie wiem, czy pamiętasz, jak ciocia ci mówiła, słuchaj, albo nie biegaj, bo się spocisz, albo zostaw to, to jest tylko dla dorosłych, albo nie, nie, to dla dziadka, to nie możesz tego zrobić, nie? Czyli cały czas słyszałeś nie, nie, byłeś dystansowany, nie bierz, nie bierz, nie rusz, nie idź, nie idź. I wyobraź sobie, że mając 18 lat, kończysz maturę, czy tam 19 teraz, i masz w głowie takie kwestie, że nie, nie, no tego nie, to nie dla mnie, tu mi mówili, że nie, tu nie biega, bo się spocisz. Ja wychodzę z założenia i to trochę testuję na moich dzieciach. Mówię tak, idź zobacz. Mówię, synek, idź zobacz. Najwyżej dostaniesz odmowę. Idzie. No tato, nie udało się. Później mówię, idź się tam coś załatw. No tato, nie udało się. I znowu, ale on wtedy mówi na zasadzie bez zerowych negatywnych emocji, tylko poszedł, sprawdził, że się nie dało, ale dalej się nie poddaje. I wydaje mi się, że to zaczynamy od tego, że większość ludzi przez system edukacji, ja wiem, że to może odchodzimy od biznesu, ale jeżeli chcemy coś zmienić w biznesie i tych młodych zainspirować, to system edukacji, który pozwoli na rozszerzanie możliwości i tą kreację. Jak ktoś jest kreatywny, znajdzie pomysł, a jak ktoś wierzy w siebie, to pójdzie do jednego, drugiego, dziesiątego. Bo zobacz, jest taka kwestia.
Jeżeli ty idziesz do kogoś i ktoś na ciebie w cudzysłowie mówi, o, nie chcę z tobą robić biznesu, a ty bierzesz to do siebie, to nie z nim jest coś nie w porządku, tylko z tobą, bo ty źle na to reagujesz, bo twoje poczucie wartości spada. Czyli zobacz, w momencie, kiedyś miałbyś wysokie poczucie wartości i ono by wynikało z tym, kim jesteś, byś powiedział, no człowiek zwariował, przychodzę do niego z fajnym interesem, a on na mnie krzyczy. Idę dalej, co nie? Więc jakby to wszystko zaczyna, moim zdaniem, ten biznes, te pomysły, ta kreatywność, te pójście dalej, zaczyna się trochę od tego, co zostało nam w dzieciństwie wgrane i w momencie, kiedy zrozumiesz to, to nagle otwierają ci się przed tobą furtki. I ta furtka może być biznes, może się okazać drugiej osobie, że nie chce robić biznesu, chce, nie wiem, szkolić ludzi, chce im przekazywać wartość i otwierać je. I zarabiasz dużo kasy, bo kasa to nie tylko biznes. Biznes to są też ciemne strony, ludzie o tym nie wiedzą. To są te gongi, te czarne łabędzie, to tak jak ja zatrudniłem kolegę, który miał mi rozwijać sprzedaż. 6 handlowców mi wyciągnął i rozłożył mi firmę na łopatki w 2 tygodnie. Musiałem sam to robić. Wiesz, to jest kwestia, że musiałeś sobie w tym poradzić. I albo byś wtedy poddał się, rzucił to w cholerę, albo sobie powiedział, kurde, przecież ja nikogo nie oszukałem, to on mnie oszukał. Wyszedł z firmy, to ta osoba jest, jakby coś z nią jest nie tak. I trzeba było na nowo zbudować. I znowu zaczynamy od tego, co się dzieje na dole, idziemy coraz wyżej i wtedy rośniemy, co nie?
Maciek, powiedz, po trochę ponad dekadzie walki na polskim rynku, jak się dzisiaj prowadzi biznes?
No.
W 25 już w zasadzie roku, ale patrząc na 24, 23, ostatnie lata w ogóle były jakieś szalone, ale chyba dla branży takiej trochę remontowej, wszelakiej, to akurat pandemia była całkiem niezła, przynajmniej takie dane przedsiębiorcy przekazywali.
Są szalone. Już ci mówię. Tak, to możemy spojrzeć na dwie perspektywy. Perspektywę rynku, czyli tego, co się dzieje, typu, że ktoś tam sobie wyremontował. Perspektywę społeczności, typu zamożności, jakie produkty się sprzedawały, czyli tanie czy drogie. I perspektywę mojego biznesu, który był w danym momencie. I jakby to jest kwestia tego typu, że razem z bratem budowaliśmy, chcieliśmy bardzo szybko dojść do pewnej skali biznesu, inwestując środki, czas i tak dalej. No i pojawił się ten pierwszy łabędź w postaci tego mojego, tej osoby, która jakby doprowadziła do pewnej sytuacji. Poradziliśmy sobie z tym. Później pojawiła się pandemia. My byliśmy na etapie wchodzenia bardzo szeroko na rynek. No i niestety pandemia sprawiła, że na przykład handlowcy nie byli w stanie pewnych rzeczy robić tak, jakbym chciał. No i czy ja mam na to wpływ? No pewnie tak. Pewnie jakbym pracował 20 godzin na dobę i jeździł sam, to bym więcej zrobił. No i trzecim łabędziem była ta kwestia z wojną. I jak to, wracając do twojego pytania, jak to się wszystko ma? Wiesz, doszedłem do wniosku, że biznes Raz, że nie zawsze musi być skalowalny na setki milionów złotych, bo może ci to kosztować życie i zacząłem sobie przypominać, że robię, powtarzam to samo, co robił mój ojciec, który się zajechał w wieku 48 lat. Facet pewnego dnia się po prostu nie obudził, zostawiając czwórkę dzieci, w tym dwóch najstarszych i dwójkę małych. Coś trzeba było z tym zrobić, więc zacząłem patrzeć, czy ja nie powtarzam jego schematów, więc to, co zrobiłem, zacząłem więcej myśleć nad tym biznesem, żeby go ułożyć pode mnie, nie pod rynek, tylko pod siebie, pod moją rodzinę, pod moje dzieciaki, pod mojego brata, pod to, co my robimy. Padł pomysł właśnie na platformę, czyli na nowoczesny kanał sprzedaży, na rozwój e-commerce'u, na rozwój social mediów, na rozwój showroomu, bo wcześniej była redystrybucja, czyli wiesz, wysyłanie tak do partnerów. Więc jakby model się trochę przekonwertował naturalnie, co kosztowało i czasu, pieniędzy, emocji. I myślę, że każdy przedsiębiorca powinien zdawać sobie sprawę z tego, że niestety takie łabędzie, mimo że jesteś wyjadaczem po Harvardzie, po dwóch kierunkach studiów i tak dalej, mogą się zdarzyć. I ja pewnie nie byłem w stanie tego przewidzieć, bo też nie jestem omnibusem, ale to jakby w tym 2025 roku myślę, że warto mieć pod uwagę. Dlatego przechodzimy teraz taką transformację bardziej do internetu, do nowoczesnych kanałów sprzedaży typu e-commerce, do łączenia tych kanałów i robimy, no. Tyle, no.
Robimy, działamy i się nie poddajemy.
Tak, robimy, działamy, się nie poddajemy, nie zaniedbujemy rodziny, więc jeżeli słuchacze będą tam przedsiębiorcy, zachęcam Was do tego, żeby wziąć syna, spędzić z nim te czasami godzinę, wziąć syna, nie skończy się, a uwierz mi, mnie ojciec kiedyś zabrał, ja do dzisiaj pamiętam, raz czy dwa w trasę, jak był handlowcem.
Świat się nie skończy.
I wydaje mi się, że te takie rzeczy, które on zrobił, jak jeszcze żył, wystarczyło do tego, żebym sobie poradził później w tej sytuacji. My nawet nie wiemy, bo łączymy kropki, wiesz, tak jak w integracji wstecz, ale w momencie, kiedy jak przeżyjesz to życie i patrzysz z perspektywy 10 lat wstecz i tych rzeczy, które się wydarzyły, mówisz, wow, to to wpłynęło na to, to to wpłynęło na mojego dzieciaka, to to wpłynęło na mnie. Więc warto robić takie małe rzeczy.
Dzięki Ci bardzo. Szanowni Państwo, Maciek Siejka, przedsiębiorca, założyciel, właściciel firmy Massi oraz prowadzący blog Szef i Ojciec był moim Państwa gościem z Wielkiej Integracji w Łodzi.
Dziękuję.
Maćku, dzięki za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia.